Czołem! Niedawno takie gruzidło trafiło w moje ręce od, yy, od pewnej osoby. W sumie od założyciela kan- kanału Sonic Records. E, taki właśnie Panasonic R X D S czterdzieści pięć. E, I co do, od razu powiem, co do sprawności tego radiomagnetofonu. Odtwarzacz C D długo się nim niestety nie nacieszyłem, e, ponieważ przy ogarnianiu mechanizmu, do którego zaraz y, przejdę, e, przy ogarnianiu mechanizmu stwierdziłem, wyczyszczę soczewkę lasera, żeby, żeby to jakoś lepiej chodziło, bo zawsze jak sprzęt do mnie przychodzi, to za każdym razem czyszczę w ten sam sposób soczewkę lasera, żeby nie było później żadnych niedomagań, że mi płyty przeskakują czy coś. No i co? I przy rozkręcaniu, przy ogarnianiu tego, yy, już później przy składaniu całości, jak, jak już wszystko do kupy złożyłem, okazało się, że C D nie działa. Po czyszczeniu właśnie lasera. Pochodziło w sumie ze dwie godzinki, a później to już, to już nawet szkoda słów. W każdym razie planuję, planuję za jakiś czas to wymieniać, tylko na razie nie mam sprawnego lasera na, na podmiankę, ale to tam mniejsza, bo ponieważ radiomagnetofon ma AUXa, jest jeszcze na kasety, więc dla mnie to straty nie ma, bo zawsze mogę sobie przykładowo powiedzmy Discmana podpiąć zamiast tego, zamiast, zamiast po prostu używać C D wbudowanego. Ale to mniejsza o to w tym momencie. Co do deka. W deku to była ciekawa przypadłość, ponieważ mimo tego, że styki były zaśniedziałe od, te od selekcji kasety i ogólnie, które wykrywały sobie tam, czy, czy jest play włączone, czy nie, zostały wyczyszczone. Magnetofon startował i chodził tam krótko, bo krótko, ale coś z tym było nie tak w każdym razie. On sobie pochodził, normalnie taśmę zwijał, nie było żadnych problemów i przewijał i odtwarzał, ale stwierdziłem, że wymienię od razu zębatkę. Na pierwszy rzut, na pierwszy rzut przy poczyszczeniu właśnie tych styków i przy okazji leciutkim zeszlifowaniu ich, stwierdziłem, że wymienię zębatkę, nawet na oryginalną, żeby zobaczyć, jak to będzie tam chodzić w ogóle, czy jeżeli w ogóle będzie chodzić. I co? Okazało się, że zębatka wymagała totalnej, totalnej wymiany, ponieważ pa- wielu trybów brakowało w niej, wielu po prostu tych y, oczek. I udało mi się to wymienić na szczęście, ale zdziwiony byłem, że pomimo, pomimo uszkodzenia właśnie tych trybów, magnetofon i tak chodził. To jest akurat ciekawostka taka zadziwiająca w sumie w tym boomboxie, bo no nie ukrywam, jestem zdziwiony. E, może gdzieś tu nawet mam na blacie tą zębatkę, ale nie jestem pewny chyba. A nie, mam. Dobra. Tutaj leży. Już pokazuję. O. Chyba to jest ta. Tak, to jest ta zębateczka.
Bardzo tego nie widać, może na czarnym pilocie pokażę. Tak będzie najlepiej. O, brakuje tam właśnie dwóch trybów na tej, na tej właśnie zębatce. I o dziwo, pomimo braku tych dwóch trybów, to odtwa- magnetofon po prostu normalnie chodził, ale to już tam mniejsza, nawet pominimy ten temat tej, tej, tego, tej zębatki. W każdym razie magnetofon uruchomiłem do perfekcji, jest w stu procentach sprawny obecnie i przewija, i odtwarza, i nagrywa. Yy, nagrywa w zadziwiająco zarąbistej jakości, nie będę tego ukrywał, yy, bo w sumie byłem bardzo zdziwiony. Miałem kilkanaście deków Technicsa, różnych modeli, i jednokasetowych, i dwukasetowych, yy, ze starszych lat, z nowszych lat, yy, z lat osiemdziesiątych w sumie, od, od, lat, od, od lat siedemdziesiątych do dziewięćdziesiątych miałem te deki. Yy, I powiem szczerze, ten radiomagnetofon ma, nie wiem, czy to może on ma głowice takie, czy, czy co innego, nie, nie pamiętam dokładnie, co za to odpowiada, już nawet nie chce mi się zagłębiać w ten temat, bo już jestem totalnie zmęczony tymi radiomagnetofonami Panasonica, gdyż przysprawiają one mi po prostu takich kłopotów, że to szkoda gadać, ze względu na to, że tak, yy, tutaj magnetofon naprawię, to się okaże, że C D padło, albo na odwrót, yy, C D naprawię, okaże się, że dek zdechł. Albo jeszcze gorzej jak tuner, tak jak na przykład w tych sławnych Panasonicach typu na przykład D T sześćset dziewięćdziesiąt czy, czy podobnych, to z nimi jest właśnie taki sam problem, że tunery się rozstrajają. A jak się rozstrajają, to trzeba je nastroić, no logiczne w sumie. Ale tutaj mi się w D T moim, w moim D T sześćset dziewięćdziesiąt trafił taki ciekawy przypadek, że zwyczajnie e, tuner był już przez kogoś grzebany, coś było w nim lutowane, były podlutowane ścieżki i okazało się, że w ogóle coś jest spalone, więc płytka cała z tunerem nadaje się i tylko i wyłącznie do wymiany. I mam nadzieję, że jakoś szybko może trafi się ta płytka, ze względu na to, że zwyczajnie no, męczy mnie to bez ciąg-, ciągły, ciągle, ciągłe granie na auksie, czy ewentualnie na płytach C D, czy na kasetach, bo radia każdy sobie woli posłuchać, tym bardziej, że e, tym bardziej, że akurat w okolicy, gdzie ja mieszkam, jest bardzo fajna stacja radiowa, którą może kiedyś Wam przy okazji pokażę, jeżeli dobrze mi złapie stereo na niej i nie będzie jakichś większych szumów. Mm. I ogólnie będę musiał tej płytki poszukać, ale to już nawet teraz to już nie będę opowiadał o tym, bo opowiadam akurat o D S czterdzieści pięć. Mm. No i co? I w sumie oprócz, oprócz tego C D to wszystko jest sprawne w tym boomboxie. E, antena jest na szczęście cała, niepołamana, nie za-, niewygięta, końcówka jest na mi-, na swoim miejscu. E, no i co? I tutaj Wam pokażę pewną rzecz, która jest właśnie w tym boomboxie. Otóż, e, jakby to powiedzieć, to jest, y, Sterowanie, sterowanie dokładnie na takich mikroswitchach, tylko że to nie są chyba dokładnie mikroswitche, nie wiem, nie rozbierałem tego w sumie, jakoś tak bardzo mnie to nie, nie, nie zadziwiało, ale w każdym razie to przełącza się jak zwykłe switche. O, i akurat z magnetofonu leci. Przewijanie też działa w obie strony w sumie. A sobie tam coś puścimy.
Będę czuł, że mogę nową wartość puścić w obieg.
O.
Ej człowiek, to moim priorytetem. Ej człowiek, jeśli wiesz, o czym mówię.
No i widać właśnie. Tylko trzeba tam coś przeczyścić jeszcze, mi się wydaje. Trochę to trzeba nasmarować, przeserwisować. I tak, on tutaj yy, ma ciekawie, ponieważ ma... O, macie balans na suwakach yy, X B S, czyli no w sumie taki bass boost. Yy, taki w sumie to jest bass control. Yy, jest oczywiście na tym, na suwaku. Yy, ton, tony, no niestety to jest właśnie problem tego Panasonica, że nie ma korektora żadnego, czy ewentualnie presetów, tylko jest taki gówniany, że tak powiem, suwaczek, yy, który tak jak w starych radiomagnetofonach Unitry, czy ewentualnie w innych wielu zagranicznych takich niższych modelach, że zmienia się po prostu yy, barwę dźwięku, zmienia się po prostu jednym suwakiem i na jedną stronę może być wysoki, wysokie tony mogą być praktycznie bez basu, albo ucina, albo na drugiej stronie mogą być po prostu niskie tony bez, bez sopranu. Więc to jest dla mnie głupota totalna, yy, niestety w tych boomboxach, no ale poza tym to jest bardzo fajny boombox. Yy, porównywałem go na przykład z D T siedemdziesiąt pięć, czyli tą słynną Kobrą i powiem szczerze, ten boombox zjada tą Kobrę. Nie będę tego, nie, nie będę owijał w bawełnę, że ten boombox gra lepiej. Co prawda soprany ma trochę wykrzykliwe momentami, ale yy, znaczy oczywiście krzykliwe, zależy od muzyki, tak, bo ja to ustawiłem akurat, ponieważ hip-hop, hip-hop teraz leciał na, na głośnikach, więc sopran wiadomo był zwiększony, bo tam więcej basu było. Yy, dlatego to tak wywalone w kosmos było. Ale sopran tutaj w tym radiomagnetofonie przy jakiejś normalniejszej muzyce, nie takiej bardzo agresywnej właśnie, tak jak hip-hop czy rap, yy, bardzo jest krzykliwy. Bas według mnie jest świetny w tym boomboxie, yy, czego nie, mo-, nie, nie mógłbym na przykład powiedzieć za bardzo o właśnie D T siedemdziesiąt pięć. Yy, według mnie yy, D S czterdzieści pięć gra o wiele lepiej, mimo swoich mniejszych gabarytów, bo on jest gabarytowo mniejszy, ponieważ tam D T siedemdziesiąt pięć chyba jest ogólnie szerszy, jest wyższy, głębszy i inne takie różne, różne te, ale to już nam nie ma co mówić ze względu na to, że to jest inna budowa kompletnie. W każdym razie magnetofon Jest w dobrym stanie już. Ogarnięty. Rolki są świeżutkie praktycznie. E, kaseta tam jakaś, o właśnie, H F S. To jest kaseta, która została w ogóle nagrana na tym boomboxie. Teraz wam zapuszczę.
Ej człowiek, jeśli wiesz, o czym mówię, do zobaczenia w twoim mieście, w twoim klubie. Ej, wiesz, że widzę w tobie odbiorcę.
No, właśnie to tak widać.
Powiem ci, co było.
Właśnie jak widać, to tak jest. E, no C D niestety nie działa. Mimo tego, że jest stosunkowo względnie czysto, to już niestety nie działa. Dwie godziny, kurde, pograło po przyjeździe kolegi z Sonic Records i dopiero, kurde, no, się wysypało, ale to już tam machnę ręką na to. E, w każdym razie tutaj odpalimy sobie AUXa. To już na wyczucie, że tak, o. Jak widać, stereo odbiera bez problemu, więc, więc to tak. Takie gruzidło w sumie trochę tutaj trzeba odgiąć tej blachy. Tutaj trochę trzeba załatać taką rysę. Tutaj tak, tutaj też trzeba odgiąć. Ale poza tym on nie jest w takim złym stanie. Tu jest chyba lekko, tak, lekko przytarty. To, to większość kurz może być, albo jakaś farba odpryśnięta, nie wiem, z czegoś. W każdym razie on nie jest w złym stanie. Będzie u mnie zasilał kolekcję i powiem szczerze, że to jest chyba jeden z takich y, radiomagnetofonów, które w sumie warto mieć. Yy, ze względu chociażby na wygląd, gdyż nie wiem w sumie czemu, nie wiem, kto tak mówi, bo w sumie mi to nie przypomina za bardzo, ale mówią na to mumia, co jest ciekawe właśnie. Yy, I w sumie tyle. Yy, Zapraszam do kolejnych materiałów w razie czego. Yy, za jakiś czas pewnie coś jeszcze ciekawszego wrzucę, jeżeli się trafi. Yy, no i w sumie tyle. Żegnam was. Cześć, pa.